Jakie znaczenie dla pszczół i dzikich y, zapylaczy mają lipy, które dzisiaj sadzimy?
No, drogie dziewczyny, ja od razu wam powiem, że ja to jestem raczej specjalistą od drzew niż od pszczół. No ale mimo tego coś postaram się powiedzieć. Generalnie lipa to jest taka roślina, którą, o której mówimy, że jest miododajna, czyli te drzewa, te lipy, które dzisiaj posadziliście, za kilkadziesiąt tak naprawdę lat będą dla pszczół w pewnym okresie, w okresie swego kwitnienia atrakcyjne. To znaczy, że te pszczoły, których gdzieś w pobliżu będą ludzie mieli ule, no to one będą tutaj przylatywały, zbierały sobie pyłki do produkcji miodu.
Mhm.
No i to jest wiadomo, no, z pszczołami jest tak samo jak z ludźmi, to znaczy czym bardziej urozmaicony jest pokarm, tym dla pszczoły jest lepiej, bo ona jest zdrowsza. A taki wiadomo pokarm, który ona uzyska z lasu, jest pozbawiony jakichś środków chemicznych, czyli jest naturalny i jej na pewno nie zaszkodzi.
Mhm.
E, Czy mógłby pan opowiedzieć o współpracy leśników z pszczelarzami?
Znaczy, powiem wam, że taka współpraca jest nawet uregulowana prawnie, to znaczy w ustawie o lasach są takie zapisy, które gwarantują, jeżeli pszczelarze chcą, mogą sobie zakładać na terenach leśnych, zresztą tutaj w Zabrzegu też są, ule, pasieki i oni za to nie płacą, czyli za ten teren mogą za darmo jakby korzystać z terenów leśnych do zakładania pasiek. W zasadzie tak na tym ta formalna współpraca pszczelarzy z leśnikami się układa.
Mhm.
Poza tym, że, że są takie stałe pasieki na terenach leśnych, to często pszczelarze występują do nas z prośbą, żeby o czasową lokalizację uli. Po prostu przywożą swoje ule, na jakiś czas stawiają je w lesie i później z powrotem je przewożą na swoje tereny.
Mhm. Y, Czy w lasach spotykane są gniazda dzikich pszczół?
Spotykane są, ale, ale bardzo rzadko. Generalnie ja tutaj w swojej pracy się nie spotkałem. Natomiast kiedyś w dawnych stuleciach rzeczywiście lasy były inaczej wykorzystywane i, i teraz troszeczkę leśnicy też w pewnych rejonach, to głównie jest północno-wschodnia Polska, naśladują takie, takie bartnictwo sprzed wieków i wręcz sztucznie zakładają ule, znaczy sztucznie jakby w pniach drążą dziuple, które są potem zasiedlane przez pszczoły, czyli próbują tworzyć im takie warunki, jakie one miały przed wiekami w lesie.
E, Kiedyś pszczoły żyły w lasach. Czy wie pan coś na temat bartnictwa?
No właśnie, ja już troszeczkę tak widzę, że odpowiedziałem jakby na te dwa pytania. Tak jak mówiłem, no jest taki program, który Lasy Państwowe realizują w północno-wschodniej Polsce i tworzą takie barcie sztucznie. Bo praktycznie bez naszej pomocy te lasy jednak od wieków się zmieniały, zmieniły zdecydowanie i myślę, że, że bez takiej pomocy to pszczoły same i No miałyby zdecydowanie trudniejsze warunki, żeby to stworzyć sobie taką barć. No zresztą to o tym świadczy, jak to jest rzadkie. No wy pewnie też żeście nigdy w lesie nie spotkały takiej. Zresztą ważne, że to, to muszą być odpowiednie gatunki drzew, muszą być odpowiednie warunki, które są zapewnione, zapewnione, to znaczy one w takim lesie, jaki tu widać za nami, one sobie raczej tych barci nie stworzą.
Mm, Raczej nie. A czy lubi pan miód?
Oczywiście, że lubię.
E, Proszę dokończyć myśl. Pszczoła to?
Pszczoła to, myślę, bardzo pracowite zwierzę i które, które czasami byśmy mogli naśladować.
Hmm? Czy podoba się panu e, nowa edycja naszego projektu, która tym razem dotyczy pszczół?
Oczywiście, że mi się podoba, bo tak naprawdę mówi się, że pszczoła jest pewnym wyznacznikiem też, no myślę, że czystości naszego środowiska i, i wręcz myślę, że, że jest to prawdą, że jeżeli nie będzie pszczół, to, to też nie będzie po jakimś czasie nas.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
I ja dziękuję bardzo.